Star Wars Battlefront sprawia sporo frajdy i to chyba najważniejsze. Nie jest jednak doskonały. Po zapoznaniu się z zawartością wersji testowej postanowiliśmy opowiedzieć o zaletach i problemach nowej strzelanki studia DICE. Zacząć wypada od tego, że strzela się po prostu przyjemnie. Fani realizmu czy choćby częściowego autentyzmu, niczym z Battlefielda, mogą się jednak rozczarować, ale dla mnie arcade'owy system przygotowany przez twórców jest świetny i pasuje do gwiezdnowojennej otoczki. Sterowanie jest wygodne i intuicyjne. Oczywiście największą odmianą od Battlefielda jest możliwość gry z kamerą umieszczoną za plecami postaci. Szybko staje się jasne, że to jedyny właściwy wybór. Możemy dzięki temu obserwować wroga, chowając się za skałą i ogólnie jesteśmy w stanie widzieć więcej. Beta oferuje jednak ograniczoną liczbę broni, tylko cztery, do tego wszystkie dosyć podobne. Mam nadzieję, że w pełnej wersji znajdą się nie tylko automatyczne blastery, ale także snajperskie karabiny i tak dalej. Ciekawego arsenału w tym uniwersum jest sporo i szkoda by było, gdyby użycie innego rodzaju broni ograniczono tylko do kart. Sam system kart to rozwiązanie nieco dyskusyjne. O co chodzi? Otóż w miarę postępów odblokowujemy kolejne karty. Wybieramy w sumie trzy i możemy ich używać w trakcie meczu. Aktywując kartę granatu rzucamy granatem, aktywując kartę specjalnego karabinu wyciągamy tę snajperkę i możemy wystrzelić raz, by później odczekać kilkanaście sekund i znowu użyć tej karty. Przedmioty te można więc po prostu nazwać zdolnościami. Jest też na przykład skok z plecakiem rakietowym czy aktywowana tarcza ochronna. Gadżety jeszcze pasują do tego systemu, ale chyba wolałbym, żeby nie implementowano w takiej formie zwyczajnych broni czy granatów. Poza kartami mamy też inny sposób na zdobywanie dodatkowych narzędzi zniszczenia i bonusów. Są to znajdźki na polu bitwy. Niebieskie ikonki unoszące się nad ziemią. Podnosząc je możemy zyskać wyrzutnie rakiet, rozstawić działko stacjonarne, zyskać potężniejszy granat czy możliwość wezwania nalotu. W ten sposób wsiadamy też do pojazdów i trochę szkoda, że zabrakło przez to elementu wsiadania do pojazdu przy bazie, gdzie po prostu pojazd stoi. W Battlefroncie nagle pojawiamy się za sterami danego wehikułu, latającego lub naziemnego. Muszę przyznać, że sterowanie myśliwcami wydaje się nieco dziwne. Jest uproszczone w stosunku do systemu z Battlefieldów, może więc dlatego odnoszę takie wrażenie. Grając na padzie manewrujemy używając tylko jednego analoga. W ogóle nie obracamy pojazdu, tylko automatycznie skręcamy niczym samochodem. Znajdźki to także herosi. Beta w końcu pozwala ich przetestować na mapie na planecie Hoth. To Darth Vader i Luke Skywalker. Podnosząc odpowiednią ikonkę i aktywując znajdźkę, wkraczamy na pole bitwy jako bohater. Zawsze obserwując tę samą scenkę, na szczęście nie jest ona zbyt długa. Postacie te mają różne umiejętności specjalne, ale podstawa jest taka sama. Dzierżą śmiercionośny miecz świetlny. Pomysł jest oczywiście ciekawy, znany już z oryginalnych Battlefrontów, ale wykonanie pozostawia jeszcze troszkę do życzenia. Chociaż eksterminacja zastępów przeciwników sprawia satysfakcję, to modele poruszania się bohaterów i ich animacje wyglądają nienaturalnie i momentami nawet pokracznie. Deweloperzy muszą jeszcze nad tymi postaciami popracować.
Świetnie prezentuje się oprawa. Materiał, który widzicie w tle, nagrałem na PlayStation cztery i ta wersja prezentuje się naprawdę nieźle. W początkowych filmikach widać czasem doczytywanie tekstur, gdzieniegdzie są też widoczne ząbki na krawędziach, ale mapy i tak robią wielkie wrażenie. Zdecydowanie widać tu przywiązanie do detali. DICE naprawdę stanęło na wysokości zadania, chcąc sprawić, by lokacje wyglądały niczym wyjęte żywcem z filmów. Podobnie jest z oprawą audio. Dużą część frajdy ze strzelania stanowi słuchanie genialnych dźwięków blasterów. Poza tym dookoła cały czas krzyczą żołnierze, nigdy nie jest cicho. W tle przygrywa odpowiednio dramatyczna muzyka, to buduje fajną atmosferę. Jeżeli miałbym jeszcze jakieś uwagi, dotyczyłyby one odradzania się. Czasem zdarzyło się, że przeciwnicy zespawnowali się za moimi plecami, jakby gra po prostu rzuciła ich w losowe miejsce. Podobne wrażenie dziwnych spawnów mamy najczęściej w trybie strefy zrzutu. Sam nowy tryb, nie prezentowany jeszcze nigdy wcześniej, to po prostu wariacja na temat klasycznej dominacji z Battlefieldów. Na polu bitwy pojawiają się kapsuły, które musimy przejąć. Co ciekawe, nie wystarczy tylko jednak podejść do danego punktu, ale należy też przytrzymać przy nim przycisk i naprawdę go przejąć. Mapy w trybie strefy zrzutu są też mniejsze, przystosowane do starć piechoty, łącznie to szesnastu graczy. Ogólnie rzecz biorąc, Battlefront zapewnił mi już kilka godzin dobrej zabawy, mimo niedociągnięć. Czekam na pełną wersję i mam nadzieję na większą różnorodność broni oraz na dopracowanie animacji herosów. Oczywiście też dajcie znać, jak podoba wam się Battlefront. W dniu publikacji tego filmu startuje bowiem otwarta beta. Zapewne wielu z was przetestuje ten tytuł. Dzielcie się wrażeniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.